Siema, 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 witam wszystkich serdecznie. Wtorek, więc lecimy z market update'em. Dzisiaj będzie o tym, dlaczego Bitcoin spada, dokąd spada, czy będziemy jeszcze mieli jakieś odreagowanie i szanse na nowe ATH, czy już można powiedzieć, że rozpoczynamy długotrwały trend spadkowy. No i lecimy w granicę 70-50 tysięcy, więc serdecznie zapraszam. Dobra, na początek jeszcze powiem, że kto nie zostawił lajka, ten ma czas, żeby to zrobić. Bardzo mocno doceniam, jeżeli to wspierasz bardzo mocno rozwój mój kanału, więc na wstępie jeszcze dziękuję i lecę z najnowszą aktualizacją. Dobra, ostatnio rozmawialiśmy tutaj, gdzieś tutaj, pi razy drzwi, informowałem o tym, że będziemy mieli FOMC, posiedzenie, cięcie stóp i że może być taka sytuacja, <clears throat> że lekko gdzieś to podrośnie, natomiast kierunek jest spadkowy. No i mamy cały czas ten kierunek spadkowy. Jeżeli przejdziemy tutaj bliżej, <clears throat> jeżeli przejdziemy bliżej do tego bardziej takiego technicznego rysunku, no to cały czas nie odhaczyliśmy tej strefy, której oczekuję, czyli dla mnie miejsce na odreagowanie na Bitcoinie to jest poziom 102,98. Może zbierzemy ten wick. Jeżeli byśmy zebrali ten wick, to jest bardzo, bardzo dużo liquidity, bardzo dużo stop lossów jest tutaj poustawianych. Myślę, że byłoby sensowne odreagowanie. Coś takiego jak zrobiło się tutaj, zobaczcie. Mieliśmy tutaj taki order block mocny, z niego poszło wybicie, czyli można powiedzieć, że to było trendowe do góry, natomiast <clears throat> nasz cel był 115 900 osiągnięty i mieliśmy zmierzać docelowo po dołek z 17 października i to było, przerzucę tylko chart, naszym targetem docelowym był ten tutaj szczyt, nie? 5,26. Dobra, więc wracam tutaj z powrotem. A więc można powiedzieć, że to wszystko zamierzone i zobaczcie, że po zebraniu tego liquidity tutaj mieliśmy sporo odreagowania. Spore, bo procentowo wynosiło ono 5%. Więc myślę, że teraz w tym miejscu, co teraz jesteśmy, nawet jeżeli byśmy tego dołka nie wybili tutaj, czyli odreagowali do góry, no to myślę, że ten zakres, który będzie, to będzie korektą w trendzie spadkowym i następnie dostaniemy jeszcze jeden ruch w dół. To mogę sobie pozabierać, tak. To też mogę sobie zabrać. Więc teraz strefę, której ja oczekuję i omówimy sobie Bitcoina, Ethereum, Solankę, bo Bitcoin i Solankę będę rozgrywał, więc też omówię dla Was w postaci live. Mianowicie, jeżeli chodzi o Bitcoina, najbardziej interesująca mnie strefa to jest ostatnie ubieranie ludzi w longi, tak? Czyli to jest ten zakres, to jest taki buy to sell, tak? Czyli w tym wypadku szły zakupy po to, żeby mocno sprzedać, więc dla mnie strefa 108 200 do 111 tysięcy.
Z potwierdzeniem, że trwałe wybicie minimum na D1 poziomu 110 tysięcy, no to jest negacja, wtedy się pomyliłem, te dołki to były dołki, których nie chcieli po prostu zbierać i będziemy mieli odwrócenia trendu, tak? Natomiast na ten moment rozgrywam pod ten scenariusz do dołu i zgarnięcie tego liquidity z tego dołka, z tego dołka i być może jeszcze z tego 98 200. Wszystko to będzie na dobrą sprawę ruchoma, no bo będzie się rozgrywało w czasie, nie? Też chcę powiedzieć, że wszystkie moje wejścia w czasie rzeczywistym macie dostęp za darmo. Na moim kanale dzielę się w tym w postaci takiego notatniczka i można zobaczyć, jak to rozgrywam. Tutaj dałem sobie nawet takie screeny. Zobaczcie, ostatnio to, co wrzuciłem na Akademię, czyli informacja, że wziąłem shorta na ETH za połówkę, SL ustawiony na 3936. Jak zejdziemy tutaj, to widzimy stop loss 3939, przepraszam, to było 36, 36, ok, powiedzmy, że gdzieś tutaj i target 3680, 3680 zrealizowane, pozycja 1 do 2, więc zrealizowana bardzo fajnie. I drugą pozycją, którą rozgrywałem, była Solanka, nie? Solanka też trading plan, short, short, limit, no i też złapane bardzo fajnie i oddane na też 1 do 2, więc bardzo fajny tydzień, no bo 1 do 4 w tym tygodniu już złapane. Dobra, teraz tak, jeżeli chodzi o Ethereum, wczoraj wrzucałem taką aktualizację, natomiast dzisiaj ją sobie omówię, wyłączę tylko średnie. Albo wiecie co, alty omówię za chwilę. Przejdę jeszcze do dwóch ważnych rzeczy. Pierwszy to jest dominacja USDT z wykresu tygodniowego. Teraz tak, jeżeli my na wykresie tygodniowym zamkniemy się powyżej 5,10, to dla mnie targetem są wyższe płynności, tak? Czyli wyższe płynności, które będziemy mieli, to będą te dołki tutaj. Czyli to będzie mój kolejny cel. Jeżeli wykres tygodniowy zamknie mi się powyżej 5,10, no to wtedy oczekuję jakiejś korekty i ruchu docelowego na 6,15. Duża korekta by wtedy była. Myślę, że altcoiny mielibyśmy przecenione z tego miejsca jakieś 30 do 40%. Czy tak będzie? Czas pokaże. Natomiast warto mieć to z tyłu głowy. Więc dominację USDT mamy. Na ten moment nic nie rysuję. Dlaczego? Dlatego, że może to być jeszcze nietrendowe wybicie, czyli ten cel 5,26. Jeżeli dniówka zamknie mi się powyżej tego 5,26, no to prawdopodobna moja strefa kolejna na zakupy. Tej nie zebraliśmy, więc ja już nie będę jej brał pod uwagę. Tutaj. I to będzie moja kolejna strefa na uzupełnienie pozycji krótkich na rynku. Czyli to jest poziom 5,08, 4,95. To jest strefa, z której będę oczekiwał odreagowania, czyli rynek wzrośnie, no bo jeżeli dominacja USDT spada, to rynek rośnie i jeżeli dominacja USDT rośnie, to rynek spada. Tak to właśnie działa. Więc to mamy omówione. I jeżeli chodzi o ostatnią rzecz, to jest dominacja Bitcoina, przepraszam. I dominacja BTC Doszło do strefy. Myślę, że tutaj nic się nie zmienia. Jeżeli będziemy mieli jakieś fajne odreagowania na niej, no to każde większe odreagowanie, czyli spadek dominacji do dołu. Jeżeli alty są stosunkowo wysoko, to jest dobre miejsce do łapania shortów na altach. Dlaczego? Dlatego, że dominacja jest w trendzie wzrostowym i w momencie, w którym Bitcoin robi ruch, powiedzmy wzrostowy, dominacja robi ruch wzrostowy, altcoiny stoją w miejscu lub lekko, tylko bardzo, przepraszam, altcoiny są w zero, czyli altcoiny nie rosną, to w momencie, w którym mamy odwrócenie, czyli Bitcoin zaczyna nam ruch w dół, to altcoiny zaczynają ruch w dół x2. Dlaczego? Dlatego, że dominacja Bitcoina jeszcze szybciej nam się porusza do góry. Tak w szybkim obrazowym skrócie. Więc to mamy. Czy tak będzie? Nie wiem. Czy tutaj będę miał korektę. Natomiast cel docelowy 62,17 na ten moment. I to omówione. I teraz lecę dalej. Jeżeli chodzi o Ethereum, no to na Etherze dla mnie stracony prawdopodobnie kluczowy poziom. Wyłączę tylko magnes. Ja ETH postrzegam w ten sposób, że jeżeli stracimy tutaj ten poziom, czyli 3880, tutaj mieliśmy lekkie wyjście i tutaj mieliśmy drugie wyjście. Natomiast trading, moje boksy tradingowe oznaczają, że będziemy się poruszać w tym zakresie, tak? To jest jeden zakres, tutaj ten, czyli z 3880 do 2860. Jeżeli 2860 by puściło, raczej się tego nie spodziewam na raz, no to mamy drugi boks do rozgrywania, tak? Czyli na ten moment ja to widzę tak. No i jeszcze ETH puści wsparcie dniowe teraz, czyli możemy zobaczyć to odreagowanie, natomiast ja spodziewam się zejścia jeszcze jednego niżej na ETH. Musiałby się pojawić bardzo duży wolumen zakupowy. Jeżeli taki wolumen zakupowy się pojawi, no to wtedy myślę, że zmienię swoją narrację, czyli coś tutaj mi się pobuduje i zobaczę bardzo dużą świecę popytową na Bitcoinie, przepraszam, na Etherze w tym wypadku, no to wtedy, jeżeli będę widział tutaj wolumen i te zakupy będą bardzo duże, to ze strefy wolumenowej będę się ustawiał i stop loss pod strefę. Natomiast na ten moment tego nie widać, więc dla mnie narracja dalej jest spadkowa. Dobra, to mam, to mam, to mam, to mam. Totale, jeżeli chodzi o total, tu się nic nie zmienia. Bo tak jak mówiłem wcześniej, najlepsze, co moglibyśmy dostać dla altcoinów, to jest zakres konsolidacji. My tej konsolidacji nie dostaliśmy, mianowicie była ta konsola, ale raczej to nie jest konsola, bo jeżeli by była konsola, to mielibyśmy podejście do góry i to by było zbieranie orderów, tak? A w tym wypadku to było dystrybucja. Dostaliśmy dystrybucję, więc mamy teraz, jeżeli będziemy mieli retest, to to jest dobre miejsce na zajęcie pozycji krótkich. No i w sumie to tyle. Total 2 to samo. Mieliśmy odbicie od 50% knota. Możliwe, że będzie odreagowanie. Też spodziewam się kolejnego ruchu do dołu. I to chyba tyle.
No, chyba tyle. To mamy, to mamy, to mamy. Total omawiałem, US 500. US 500 domknął gap. Może jakieś małe dragowania na US 500, ale myślę, że będziemy testować tutaj ME50, czyli to jest 6651. Jeszcze kilka procent byśmy mieli, około 2% dół. No, więc tyle. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w piątek lub w sobotę. Pozdro!